Obejrzymy sobie poszukiwacza. Witam serdecznie każdego na YouTubie, kto ogląda. A ja włączam poszukiwacza. Dam oczywiście łapeczkę w górę. Coś dla statystyk po prostu. Niech chłop się rozwija, niech chłop zarabia. Moim zdaniem jeden z, to jest jeden z moich ulubionych kanałów, już będę się powtarzał, ale to jest jeden z moich ulubionych kanałów, który oglądam od lat na polskim YouTubie. E, oglądałem go, jak zacząłem pracę w Anglii, czyli to jest już osiem lat? Coś takiego. Prawie osiem lat. Więc no, grubo, grubo. Jak dla mnie zasłużone, szkoda tylko, że ciągle mu ograniczenia dają. Mam nadzieję, że mu się to w końcu skończy. Więc lecimy.
Witajcie w poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla was trzy filmiki, które podbijają internet.
Trzy filmiki, które podbijają internet.
Dzisiaj zobaczymy portal, który dziwnie działa na niektórych ludzi.
A! To ten znowu o tym portalu. No tak, no bo to w sumie ta kobieta, cześć Tomasz, ta kobieta podbija internet. W ogóle cześć Esencja, cześć Verufix. E, kobieta podbija internet e, z tymi cyckami, nie?
Dobrze was widzieć,
Ale to jak niewiele trzeba, żeby ludzie albo jednych oburzyć, a drugich zachwycić. Wystarczy, że kobieta pokaże cycki. I tyle. I wystarczy.
przyjaciele. Dziękuję za masę wiadomości na Instagramie, na które sukcesywnie będę odpowiadać.
O, o.
Jeżeli też chcesz do mnie napisać, zapraszam tam. A teraz czas na coś, na
O matko, chłopie, a po co ci to? A po co ty zapraszasz ludzi do tego, żeby oni do ciebie pisali? Przecież to marnowanie twojego cennego czasu. O luju, ile on musi mieć teraz komentarzy, tych wiadomości, to aż, aż mnie głowa rozbolała na samą myśl. Przy takich ilościach wyświetleń i subskrypcji to przecież to jest masakra. Zobaczcie, jeden dzień temu ma sto trzydzieści cztery tysiące. Przecież to jest kuźwa ogrom, nie?
co wszyscy czekali, czyli czas wspólnie wejść do internetu, który
W ogóle swoją drogą, jak komuś będzie wygodniej, zapraszam serdecznie też na Kika, bo aktualnie streamuję na Kiku, na Twitchu i na YouTubie. No, tam gdzie komu wygodniej. Niektórzy mają problem na YouTubie mnie oglądać, bo mają kiepską jakość i nie mogą jej zmienić. Niektórzy mają problem na Twitchu, bo mają kiepską jakość i wchodzą na YouTube'a i tam jest inaczej i, te, i na odwrót, więc może Kik będzie umiarkowany też, nie? Na razie to jest tylko Natalia na Kiku.
nas wciągnie.
<laughs> Ale zaś się zbełta. O! O kurwa, nie! Tego się nie spodziewałem. O matko jedyna. O matko jedyna. O Jezu. To jest starszy brat czy ojciec?
Który nas wciągnie.
Jezu, oby jej się nic nie stało, oby się jej nic nie stało. Przecież to jest dzieciak, przecież jak ona walnie głową, to katastrofa może być.
Zaczniemy od portalu, który
Ja pierdolę, ktoś ma informację, czy coś się jej stało, aż mi normalnie...
I dlatego, kurwa, głupie zabawy są. I, i podejrzewam, że tylko faceci mogą wpaść na takie głupie zabawy z dziećmi.
Tydzień temu połączył Dublin z Nowym Jorkiem.
<laughs> Ja pierdolę.
Na ten portal wrzucam w cudzysłów, bo nie jest to sprzęt do teleportacji, jaki znamy z filmów science fiction, chociaż z wyglądu go
Ale byłoby super, gdyby w końcu były teleporty na świecie. Matko, wyobrażacie to sobie? Koniec by był. Nie no, w sumie nie, bo to wtedy by wojna była. Podejrzewam, że ludzie by od razu to wykorzystywali do wojny i armię przy... O, już nawet nie chcę wspominać, ale wejdźmy, że żyjemy w utopii, dobra? Taki teleport by powstał. Ja aktualnie pracuję sobie w Anglii, a mieszkam sobie w Polsce. Kasa angielska w Polsce żyjący. Uhuhu. Dobrze by było, dobrze by było. Znaczy, chociaż wiadomo, że to nie pyknie, nie?
przypomina. To tak naprawdę instalacja z kamerą i okrągłym ekranem, transmitującym to, co rejestruje taki sam sprzęt położony tysiące kilometrów dalej.
Z kiepskiej jakości.
dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Cel to udowodnienie, że ludzie tak naprawdę są tacy sami, niezależnie czy mieszkają obok siebie, czy na zupełnie innych kontynentach. I jak przy każdej takiej inicjatywie, na początku jest pięknie, wszyscy się uśmiechają, machają do siebie, co chętnie pokazywały telewizje obu krajów, U S A i Irlandii. Jednak po pewnym czasie z możliwości przekazania lub pokazania czegoś korzystają ludzie, którzy chcą pożartować. No jak wiecie, humor każdy ma inny, tym bardziej ludzie z różnych krajów.
Cześć, Nowy Jork.
Nawet jeżeli w tym przypadku po obu stronach mówi się po angielsku, to kawału tam nie opowiesz. Portal nie przekazuje dźwięku, jest tylko obraz, stąd tabliczki.
O, tylko obraz.
No ale od czego mamy pewne gesty, części ciała? Domyślacie się, które. Jak mówiłem, w pierwszych dniach ludzie machali, wykonywali serduszka, były też napisy. Ale były też bardziej odważne komunikaty. Mieszkanka z Nowego Jorku wysłała do Dublina obraz swoich kobiecych kształtów.
Boże.
A po kilkunastu godzinach
Nie ma czym zachwycić, to zachwyca cyckami, no.
mieszkaniec
Też, też jest jakiś tam sposób zachwycenia, no. Ja jako facet nie obraziłbym się, gdybym widział to na ulicy. <laughs> Nie mogę udawać, nie?
irlandzkiego miasta wysłał za ocean swój tyłek.
O, matko jedyna.
Były też mniejsze międzynarodowe pozdrowienia, jak środkowy palec, albo inna kobieta ocierała się o instalację, za co została aresztowana.
Ale mają kurwa pomysły.
Dlatego nad wszystkim zaczęła czuwać policja. Ustawiono nawet barierki, aby ludzie nadmiernie się nie przybliżali do
No i, za, i, i płaci się tym policjantom z podatków za to, żeby jacyś kretyni nie pokazywali swoich części ciała. Zajebisty pomysł, <laughs> kurwa, ludzie zawsze wykorzystają do zupełnie czego innego niż przeznaczenie miało mieć ta maszyna, nie?
ekranu. No ale przegięciem był moment, gdy jakiś żartowniś zaczął pokazywać ekran swojego telefonu.
Z obrazkiem dwóch nowojorskich wież z pamiętnego ataku z dwa tysiące pierwszego roku. No i po tych sytuacjach, które są mniejszością, portale wyłączono. Tą decyzję podjęły władze obu miast i pomysłodawca, organizacja Flatiron Nomad. Tłumaczono, że popracują nad organizacją, no i nad oprogramowaniem, aby uniknąć takich żartów. I z tego co mi wiadomo, przedwczoraj obie instalacje zostały na nowo włączone. Mimo próśb mieszkańców Dublina nie zmieniono bocznej ulicy, na której stoi. Podobno ta obecna lokalizacja jest nieciekawa. W Nowym Jorku jest to ścisłe centrum.
Kurwa.
Pewnie zastanawiacie się, jakby to wyglądało u nas. To teraz informacja, o której już kiedyś mówiłem, ale dla niektórych może być to niespodzianka.
Eee,
Taki portal
niesamowite po prostu. Ludzie mają pomysły. E, to portal jest u mnie w mieście. Ten portal jest u mnie w mieście. Git.
stoi w polskim mieście, w Lublinie. Od prawie trzech lat łączy lubelskie miasto z litewskim Wilnem. Instalacja niczym się nie różni od tych zachodnich. Kamera, okrągły ekran, obraz i brak dźwięku. No dobra, różnicą jest to, że łączy dwa sąsiednie kraje, które się lubią, mają wspólną historię. Oczywiście są tematy, które nas z Litwinami różnią, ale to coś normalnego. Pewnie też pojawił się i tu środkowy palec, bo śmieszków nie brakuje. Jednak u nas nie było sytuacji, przez które ktoś po kilku dniach chciałby je wyłączyć. Co najlepsze, akcje są zupełnie przeciwne, pozytywne, bo oba narody łączy chłodnik. Dlatego kilka dni temu po obu stronach portalu wspólnie go zjedzono. Sam sprzęt nie jest czymś nadzwyczajnym, od zwykła kamera i
Ja pier... E, a, a ludzie będą mówić, że Polacy to chamy, no.
ekran. Jednak ta instalacja ma coś w sobie, co powoduje, że powinno być ich znacznie więcej. Za to w dalekiej przyszłości może powstanie prawdziwy portal, a ten obecny będzie wspominany jako żart. Coś niezrozumiałego. W końcu przez ich obecny można przejść. I ta funkcja przechodzenia zlikwidowałaby na zawsze problem głupich żartów, bo ktoś, kto pokazuje głupie gesty, musiałby się liczyć z tym, że osoba po drugiej stronie przejdzie przez portal i poprosi o powtórzenie żartu. W cztery oczy. Albo ponowne pokazanie kobiecych kształtów, aby się dobrze przyjrzeć.
Pozdrowienia dla Lublina i okolic. Eee, pozdrawiam Lublin, chociaż e, prawdopodobieństwo tego, że dużo ludzi o, mnie ogląda z Lublina, jest bardzo małe.
Obecnie, aby coś było
E, Światao. Światao, tak dobrze mówię? Światao. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Kłaniam się nisko po same jajczysko.
nowoczesne, nie musi być technologicznie innowacyjne. Potrzebny jest dobry pomysł i design. Dobrym przykładem jest wspomniany portal. Części i sprzęt nie gra tu roli. Tylko że design łączy się z modą. Coś, co teraz wygląda nowocześnie, za kilka lat może wyglądać słabo. Albo już teraz niektórzy nie mogą na to patrzeć, bo autor nie trafił w ich gusta. Albo trzeba im tłumaczyć, o co tam chodzi. Tak jak tu, zgadnijcie, czyje to logo. No, nie będę trzymać was długo w niepewności. To nowe logo Poznania.
Poznań?
Serio, wcześniejsze wyglądało tak. No, było bardziej czytelne. Koszt takiego dzieła? sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Za sam projekt. Wymiana wszystkich logotypów w strukturze miasta pomnoży tę kwotę.
Boż.
No ale chyba się podoba, co nie?
Nie.
Nie. No to kilka słów od twórców, dlaczego tak to wygląda. P to Piotr, Paweł, początek państwa polskiego, porządek, przedsiębiorczość i pracowitość, przyjazność, przyroda, pride. I nie bez powodu litera tworzy dom, bo to miasto jest domem dla każdego człowieka. No i tak to tłumaczą. No w końcu inne miasta nie są domem.
I na to idą dziesiątki tysięcy złotych, które można by było przeznaczyć na zupełnie inne cele. Na zupełnie inne cele, na przykład, nie wiem, zwiększenie pieniędzy e, dla osób sprzątających te miasto i o wiele więcej ludzi by było zadowolonych. Z, z, po prostu kupienie nowego sprzętu do sprzątania, kupienie nowych samochodów. Akurat jak ja mam być szczery, to polskie miasta są bardzo zadbane, są bardzo czyste. Więc osoby dbające o to powinny mieć troszeczkę, moim zdaniem, podwyżkę i lepsze sprzęty do tego. I wtedy ludzie byliby bardziej zadowoleni niż wydawanie dziesiątek tysięcy złotych na jebane logo, które nikomu nie jest potrzebne, jak od lat było to, co było, a zainwestowanie w coś, co jest naprawdę potrzebne. Czyli właśnie zwiększenie ludziom pensji, którzy sprzątają, lepszy sprzęt do sprzątania i, i byłoby cudownie i więcej śmietników na przykład. Byłoby zajebiście. Polskie miasta są naprawdę bardzo ładne, nie? Więc yy, wydaje mi się, że tu te pieniądze można by było spożytkować znacznie lepiej.
Internet się lekko oburzył, bo według wielu łatwo wydawać nie swoje pieniądze, a inni są pewni, że można było to zrobić lepiej. No i są pierwsze przeróbki, jak wyjście ewakuacyjne, które idealnie pasuje, aby powiesić, jak już powstanie prawdziwy portal i ktoś będzie chciał uciec do innego miasta. Jest też ludek, który się zgina. Tu ma ręce, nogi i robi gwiazdkę.
<laughs>
Może wśród was są osoby, którym logo się spodobało.
To akurat było fajne.
No bo jak mówię, design jest trudny, ciężko wstrzelić się w gusta wszystkich. To co powiecie o nowej torebce od Balenciaga? Tak, wygląda jakoś znajomo, bo
Toż to kurwa jest do...
ktoś tu się wzorował na torbie z Biedronki.
<laughs> Ja pierdolę.
Te jednak możecie kupić za jedyne trzy tysiące dolarów.
Torba na zakupy za trzy tysiące. Jasny chuj. Miałbym za to trzy rowery elektryczne, nie? Takie średnie albo jeden zajebisty.
Ale spokojnie, ta w Biedronce na szczęście kosztuje kilka złotych. Jak widzicie, to nie obciach wychodzić z nią nie tylko na zakupy, ale i do teatru znajomych. A jeżeli nawet te kilka złotych to dla was za dużo, to jest inna. Już jakiś czas temu Balenciaga wzorowała się na tych za kilkadziesiąt groszy, na tych foliowych. Takie to już na bank macie w domu. Gdzieś skitrane w szufladzie. No trzeba je wyjąć, trzeba być
Nigdy nie zrozumiem mody. Bo to, to nie chodzi o to, że to jest piękne i cudowne i to jest fenomenalne, tylko tu chodzi o to, kto wyprodukował. I tyle. No taka jest prawda. Wyprodukowała znana firma, która się szczyci luksusem i, i hajsem. No i potem ludzie wariują. Ach, głupota.
Modnym.
Powiem wam szczerze, że nawet jakbym był bogaty, jakbym był milionerem, to i tak bym nie kupował takich rzeczy, no bo to jest bez przesady. Kupowałbym znacznie inne. Inwestowałbym po prostu w zajebisty sprzęt komputerowy, w zajebistym, kurwa, mega pokoju, gdzie, o Jezu, magia po prostu, magia gamingowa by była w moim pokoju. Coś powiem, no, takie by było, cudowne. Ubrania bym mniej korzystał. <laughs> I, I wyobrażacie to sobie?
A jak nie chcecie
Cały kurwa dzień siedziałbym w moim zajebistym pokoju, przyjeżdżałyby ludzie od gotowania, od sprzątania, a ja bym sobie tylko siedział przed kompem. Po prostu żyć, nie umierać, po prostu żyć, nie umierać. PlayStation, komputer, monitor, o Jezu, coś cudownego. Ja wiem, dla niektórych to jest najgorszy kos- koszmar, jaki może istnieć, no bo jak nie wychodzić, ludzi nie widzieć i tak dalej, ale dla mnie to jest marzenie. To jest kurwa marzenie. Mieć tyle hajsu, żeby nie musieć nic zrobić. Wy, wy, oglądałem kiedyś taki film, to był chyba film, bo dobrze pamiętam, że to był chyba film albo jakiś short. Nie, to był film. To był film z dobrymi aktorami, tak. Tam było takie fajne powiedzenie, że gościu mówi, że, że prawdziwą wolność i prawdziwe szczęście masz wtedy, kiedy do każdego człowieka jesteś w stanie powiedzieć spierdalaj. Wiecie, że nieważne kto, po prostu mówić spierdalaj. Bo, bo jesteś tak, tak ustatkowany w życiu, masz po prostu tak wszystko rozplanowane i, i masz tak dużo kasy, że nie jesteś zależny od nikogo i od niczego. I po prostu jak ktoś ci coś powie, to ty możesz mu powiedzieć spierdalaj i tyle. Idziesz swoją drogą, własnym torem życia, że tak powiem, i to jest najpiękniejsze. I to jest w sumie prawda, nie? To jest kurwa prawda. Jak ktoś mi powie, wiecie co, często wyskakują te, te, te takie shorty z tymi ludźmi. Ostatnio mi wyskoczyła ta dziewczyna Bambi, chyba dobrze mówię, u Kuby Wojewódzkiego i ona tam gada, że nie, pieniądze nie są dla mnie ważne. Kurwa, dziewczyno, pieniądze nie są dla ciebie ważne, bo je masz. Taka jest prawda, bo je masz, a nie kurwa, że one nie są ważne. Prawdziwy człowiek, który normalnie zapieprza gdzieś tam w normalnej robocie za grosze tak naprawdę, to nigdy nie powie, że pieniądze nie są ważne, bo są w pizdę ważne. Tylko nie są najważniejsze, ale są w chuj ważne.
torby, to
Łatwo mówić, że pieniądze nic nie znaczą, pieniądze nie są najważniejsze. To, to zazwyczaj ludzie mówią, którzy mają te pieniądze. Na przykład pisarze, którzy dorobili się kij wie czego, mają kupę hajsu i oni piszą, nie, oddał, albo raperzy co śpiewają, oddałbym każdy hajs za to, że za szczęście, bo jak byłem biedny, to byłem szczęśliwszy, la, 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 la. Boże, co za głupota, nie? Czasem mnie to przeraża, że po prostu takie downy potem się dorabiają i jest wszystko cacy, nie? A.
zakładajcie bransolety. Oto jedna z nich.
Narzekają kij wie za co, nie? Narzekają kij wie za co.
Od tej samej firmy na lato jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Czekaj, to, która to była piosenka? Jakaś piosenka mi wyskoczyła. Przesłuchałem ją w pracy. To był chyba Filipek?
Chyba tak. To był chyba Filipek, o ile pamiętam. I on śpiewał w jakiejś piosence, że oddałby wszystko yy, za, za szczęście, czy coś takiego, że oddałby cały hajs za szczęście, czy coś takiego, że, że kasa nic nie znaczy, nie? Się dorobił, kurwa. To nic nie znaczy.
Coś, co wygląda jak zwykła taśma klejąca. To nie jest żart.
Co?
Może bogaci
Nie, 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 nie.
wyjąć, trzeba być modnym. A jak nie chcecie torby, to zakładajcie bransolety. Oto jedna z nich, od tej samej firmy, na lato jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Coś, co wygląda jak zwykła taśma klejąca.
To to taśma jest.
To nie jest żart. Może bogaci chcą się poczuć jak biedni? No dla nich ta cena to grosze. Jedyne trzynaście tysięcy złotych.
Boże.
Dźwignią handlu jest reklama. Wtedy można sprzedać wszystko. Tylko trzeba dobrze ją zrobić. A w to potrafi Apple. I kilkanaście dni temu ta firma pokazała swoje nowe
Niebywałe. trzynaście tysięcy złotych za pierdoloną taśmę na rynku. Nigdy nie zrozumiem głupoty ludzi. Hej, Cynk, ja jadę na targi książki, to sobie u ciebie obejrzę w drodze. Długo już jest live? Nie, nie jest długo. Ile jest? Z dziesięć piętnaście minut? dwadzieścia sześć minut? Uuu, kurwa, jak ten czas leci.
tablety. iPad reklamowany był tym spotem, gdzie wielka prasa hydrauliczna niszczyła wiele
Powiem wam szczerze, że bardzo mi szkoda tych fortepianów. One są bardzo drogie, są kosztowne. Niesamowicie ciężkie z, z, w zrobieniu. Do tego jeszcze są bardzo rzadkie materiały. No nie, nie, nie. Szkoda mi tego.
artystycznych sprzętów, jak instrumenty, farby, gry, głośniki. Sens był taki, że wszystko zastąpi iPad. Tobie pozostaje jedno: być kreatywnym. I tej magicznej kreatywności chyba zabrakło samej firmie, która najpierw była oskarżana o bezsensowne niszczenie dobrych rzeczy dla kilku dobrych ujęć, a później zarzucono im plagiat. Bo L G miało swoją prasę piętnaście lat temu, pokazując, że wszystkie sprzęty mieszczą się w ich telefonie. I tymi argumentami Apple zostało zmiażdżone, za co przeprosili swoich klientów, mówiąc, że kreatywność jest w ich D N A i ich celem jest celebrowanie niezlicznych sposobów, w jakim użytkownicy wyrażają siebie i wcielają swoje pomysły. Tym filmem tego nie osiągnęli, za co przepraszają. Jak to na wolnym rynku, ktoś się potyka, a ktoś to wykorzystuje. W tym przypadku wykorzystał to największy ich konkurent, Samsung.
No.
Na szybko stworzyli krótki spot, gdzie kobieta idzie po zmiażdżonych rzeczach z filmu Apple i podnosi gitarę, na której następnie gra.
<laughs> O Boże. <laughs> Ale im, do, ale im docisnęli. Uuu. Cześć Weronika. Co dzisiaj będziesz oglądał? E, Remigiusza, w sensie Reziego, ty, ty, to co mi tam polecaliście. E, Sabotażysta, drugi odcinek pierwszy. No bo to mi dużo ludzi polecało, więc pomyślałem, że w sumie obejrzę, zobaczę, nie?
a nuty wyświetla na tablecie koreańskiej firmy. Hasło? Kreatywności nie da się zmiażdżyć.
<laughs>
Tak wygląda ta odwieczna walka gigantów.
Ale Samsung skorzystał, nie? Samsung skorzystał.
W tym przypadku gol dla Samsunga.
No, dobre.
Nie będę ciągnąć wątków, co komu się podoba,
Dobre to było. Ale udało im się. Powiem wam szczerze, jestem ten, udało mi się z tą reklamą Samsunga.
bo niektórzy wolą Samsunga, a nie lubią Apple. Niektórzy
I to nie jest tak, że ja nie lubię, ale uważam, że jest przereklamowany ten Apple, ale musiałbym kupić nowy, żeby zczaić się. Po prostu musiałbym kupić nowy model, bo, bo ja pamiętam te stare. Możliwe, że dużo się zmieniło, więc, ale po prostu uważam, że jest mocno przereklamowane, chociaż iPady, rewelacja, rewelacja, rewelacja. Polecam.
cenią klasyczne obrazy królów, a inni wolą coś nowoczesnego, jak ten pierwszy oficjalny portret nowego,
Co tu się kurwa odjebało?
starego króla Wielkiej Brytanii, Karola trzeciego. Głosów,
Widzicie minę tego gościa? Sam nie wie, co się stało właśnie.
że wygląda jak diabeł, nie brakuje, no pewnie przez tą czerwień. Nie da się też uniknąć wspomnianych porównań, w tym przypadku do klasyków. Sama prezentacja niczego sobie, bo jak coś pokazuje król, to z automatu dostaje lepsze noty. Poznań, bierz przykład.
<laughs> Ale to, to wygląda strasznie. To wygląda strasznie, obrzydliwie. No co ty, kró- królu, no co ty, zgłupiałeś?
Też uniknąć
Boż. On wygląda naprawdę jak demon jakiś. Oj, dość nieudany ten portret. Fatalny.
wspomnianych porównań, w tym przypadku do klasyków. Sama prezentacja niczego sobie, bo jak coś pokazuje król, to z automatu dostaje lepsze noty. Poznań, bierz przykład. A niektórzy nie lubią królów. Według nich powinni być zlikwidowani, bo żyją w pałacach na koszt podatników, a my, zwykli ludzie, mieszkamy w zwykłych domach.
Znaczy, jeżeli chodzi o kró- rodzinę królewską, to, to jest najbogatsza rodzina na świecie, która posiada więcej niż połowę kraju Wielkiej Brytanii. A firm, ile oni mają, to w pale się nie mieści, więc tak naprawdę żyją za podatki ludzi, ale jednocześnie nabijają sobie kieszenie przez własne firmy, więc to, to tak ciężko teraz. No dla mnie ogólnie rodzina królewska to jest kurwa idiotyzm.
I tak dobrze, jeżeli je mamy. Ostatnio popularna stała się inwestycja z Białegostoku, gdzie można kupić
Jaką gierkę ogrywasz tak w ogóle? Bellwright. Bellwright. To, jeśli dobrze wymawiam. Już ci, już ci piszę nazwę. Już ci piszę nazwę na tym. Tylko ją znajdę. Żeby się nie pomylić.
Bellwright. To jest. To jest nazwa tej gierki.
Kupić mieszkanie w bloku z widokiem na więzienie. Nie wiem jak wy, ale ja widzę, że ma to swoje plusy.
O, szlak.
Można tam przenieść emerytów, którzy uwielbiają przesiadywać na oknie i patrzeć, co się dzieje na osiedlu. No oni za symboliczną kwotę pilnowaliby więzienia, czy na pewno nikt nie ucieka. Albo niech przeprowadzi się tam
Ale przejebane w ogóle.
rodzina, która ma bliskiego w tym więzieniu. I w ten sposób widzenie można mieć częściej niż
Toż to jasny gwint. Patrzcie, jakie to jest mała odległość. Normalnie ktoś może wynająć tu chatę albo kupić tu chatę i przestępcom ten, rzucać jakieś rzeczy. O, masakra.
raz w miesiącu, praktycznie każdego dnia, gdy wychodzi na spacerniak. Inna ciekawa inwestycja buduje się w Ożarowie Mazowieckim. Inwestycja Villa Campina od J W Construction posiada domy, które wyglądają tak samo, trochę jak taki chów
W Wielkiej Brytanii tak jest ogólnie. W Wielkiej Brytanii jest tak, że tutaj wszystkie domy praktycznie wyglądają tak samo, ale auto, auto, aktualnie jak ktoś sobie robi jakieś remonty, bo te domy są bardzo stare, jak sobie robią remonty, to one się zaczynają troszkę różnić, przynajmniej wizualnie, ale całe konstrukcje są dokładnie takie same, nie?
klatkowy, w takich samych boksach. I weź tu traf do swojego domu po pijaku. Można łatwo się pomylić i wbić
Ale bardzo ładne domy, mi się podoba. Bardzo ładne domy, mi się to bardzo podoba. Ja lubię takie rzeczy. Małe, fajne, przyjemne.
do sąsiada.
Ej, wielu z nas podejrzewam, że marzyłoby o takim domku po prostu i że ma garaż na samochód. Piękny ten, ma kawałek ogrodu. Rewelacja.
Ale spokojnie, ten problem niedługo zostanie rozwiązany, bo nasze państwo pilnuje wszystkiego. Najpierw przypilnowali, aby ceny mieszkań były wysokie, a teraz biorą się za wspomniany alkohol, który według projektu ministerstwa miałby swoją cenę minimalną. Pół litra piwa za pięć złotych, taka sama ilość wódki za około pięćdziesiąt, wino niecały litr trzydzieści złotych. W ten sposób dwa razy pomyślimy, czy warto go kupować. Oczywiście, jak wszystko w nadmiarze i alkohol jest szkodliwy. No i może to jest jakiś sposób, aby ograniczyć jego spożywanie. Chociaż są imprezy, na których
O pierdolę po prostu. Polska.
on musi być.
Podatek od deszczu, podatek od powietrza, podatek od pierdu, podatek od wódki, podatek od cukru. Normalnie rewelacja.
Na przykład Juwenalia. Tam bije się rekordy nie tylko w piciu, ale i w traceniu majątku. Podczas rzeszowskich juwenaliów tamtejszej Politechniki trzydziestosiedmioletnia kobieta wsiadła do Mercedesa G L C A M G S U V i potrąciła nim dwóch mężczyzn. Jak się okazało, miała ponad dwa i sześć dziesiątych promila alkoholu. Teraz, zgodnie z prawem, kobiecie samochód powinien być skonfiskowany. No, chociaż w tym przypadku pojazd nie należał do niej, tylko do jakiegoś salonu, więc zapłaci karę adekwatną do jego ceny.
Czyli milion złotych. Podobno taką miał wartość, pewnie w full opcji. Tylko co on robił na juwenaliach? Wśród studentów. No nie wiem, za to kobieta głupia, bo nie tylko piła, ale i powinna wsiąść do jakiegoś gruza. Pewnie tam ich nie brakowało. Kara byłaby inna, ale w obu przypadkach zabrano by jej prawko, które dla niektórych też jest cenne.
Swoją drogą piękne autko. Ja wolę domki drewniane z Podlasia, a nie gówno dla nowobogackich ludzi. Drewniane domki są piękne, nie? Ale o nie trzeba bardziej dbać, bo to drewno jakby nie patrzeć, nie? Ale mi się podobają takie domki, one są bardzo ładne. Ja, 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 słuchaj, to uważam, że taki domek jest dziesięć razy lepszy niż na przykład mieszkanie w bloku. Masz własny ogródek, masz własny ten, mi się to podoba akurat. Poza tym ja na przykład lubię bardzo styl taki nowoczesny w mieszkaniach. Podoba mi się po prostu wyspa w, na kuch-, w kuchni, nie? Taka wyspa. W ogóle lubię takie rzeczy. Du- duże salony, piękne drewno. I najlepiej dla mnie albo ciemne, albo y, jasne, ale takie szarowate, nie? Zajebiste.
Ale je też można kupić. I chyba zrobił tak Nepalczyk, którego zatrzymali policjanci z garwolińskiego ruchu drogowego. Jego dokument wskazywał, że urodził się dwudziestego czwartego października dwa tysiące pięćdziesiątego dziewiątego roku. Może chłopak trafił do nas jakimś portalem z przeszłości, który ustawiono w jakimś mieście w Nepalu, a cofnęło go w czasie i trafił do nas. Nie no, rozwiązanie chyba jest prostsze, bo według nepalskiego kalendarza obecnie mamy rok dwa tysiące osiemdziesiąty pierwszy i według niego data urodzenia tego gościa to na nasze dwa tysiące trzeci rok. Ale i tak, co to zmienia? Dokument jest fałszywy, bo jego ważność jest już podana normalnie. Ktoś tu się nie mógł zdecydować. Nie wiem, jakiego kalendarza ty używasz, ale według mojego widzimy się w kolejnym odcinku w poniedziałek.
<laughs>
Zostaw lajka, to bardzo pomaga, tak jak każdy komentarz, nawet byle co.
Dałem, dałem.
Jestem za to ogromnie wdzięczny. No jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, to zapraszam do subskrypcji z dzwonkiem. My widzimy się po weekendzie. Do zobaczenia. Hej!
Jak będzie ostatni filmik?
Och så kan du putta bort föremålet.
<laughs> Ja, ogień i włosy. Tak jest, ogień i włosy, proszę państwa.